Witam! Witam u mnie na podłodze. W dzisiejszym odcinku y, będziemy y, zakładać hodowlę y, karaczanów tureckich. Tutaj są młode karaczanki i bardzo łatwe w hodowli. Dlaczego będziemy potrzebować? Będziemy potrzebować wytłoczek po jajkach. No, no, no niestety. No niestety nie mam, ale jutro będę miał. No, mam tutaj póki co taką rolkę po papierze toaletowym. No to im się tak wrzuci. Będzie drugi, no jutro powinien się pojawić drugi odcinek. Więc dobra. Więc od czego rozpoczynamy? Powinniśmy rozpocząć od takiego po prostu zrobienia takiego. No tutaj jest łyżka już. Dobra. Mamy tutaj karaczanki tureckie. Jeden, no, no kupiłem na giełdzie. Na giełdzie kupiłem. No gdzie giełdzie kupiłem u jakiegoś pana, no, no, no jakieś, dał mi jakieś karaczany tureckie w tych pudełku. Karaczany tureckie i jeszcze jakieś inne. No to, no to ja wyłapywałem po prostu, dobra. Więc rozpoczynamy. Tutaj mamy pudełko. Czego co nam się przyda, to to. Najpierw to. Jeszcze trochę tego. Tak, aby miało co jeść i nie trzeba było ich karmić co kilka dni. Trochę płatków owsianych, dobra. No, no, no i, no i póki co chyba to tylko tyle. Dobra. Mam tą rolkę. A póki co tak będzie to wyglądać wszystko. Dobra. No pudełko fajne jest. No brat się zaczyna wkręcać do terrarystyki. I to jest jego pudełko. Zgodził się, abym mi tutaj założył hodowlę. Dobra, mam je piękności by moje. Dobra, otworzyłem już je. Tutaj są piękności. No, dobra. Postaram się wam pokazać samca. To jest samiec. Dobra, już tam jest. I sobie tutaj chodzi. Dobra, więc puszczamy całą resztę. No, no, a to by e, takie wytłoczki po jajka są potrzebne do hodowli, aby, e, aby powiększyć żywotność karaczanom. Poczekajcie, dobra. No i co my tutaj będziemy robić? Dobra. Poczekajcie. Gdzieś on tutaj jest. O, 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 jest, jest, łapię go. Ucieka mi go. To jest, nie wiem jaki karaczan. Dobra, mam go, mam go, mam go. Dobra. No trochę się pozmieniało. Doszedł trzeci gekon orzęsiony. Niech to ucieka mi! Dobra.
Tutaj jest misce. Tutaj. Dobra. Położę kamerkę na stolik, wezmę gekona, zapędzę. Tak, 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 tak. Chodź, chodź. Chodź, ty piękny. Chodź, Stosiek. No Tosiek to jest samiec, dobra. Niestety, dobra. Idziemy tak. Biorę tak. O, o, i chyć! I chycił go? Chyba nie. No, no, niestety karaczan uciekł. Chyba. No tak, faktyka jakaś uciekł. O, tutaj. Zagonię go do gekona. O, jest. I chycił go! Dobra, jutro będzie kolejny odcinek z terrarystyki. Yy, z hodowli karaczanów tureckich. No, do, no, tylko wytłoczki im tak dodam. Trzeba im, potrzebują wilgotności. No póki co nie będą mi składać jajek, bo mają za małą temperaturę, więc to chyba, więc będę musiał ich dogrzewać, aby mi zaczęli się rozmnażać po prostu, więc to na tyle. Tutaj mam całe pudełko. Dobra, więc to chyba na tyle. Więc do widzenia i pa!